Dzień dobry Wam, kochani! Tu z tej strony babcia na rolkach. Wreszcie doczekałam się, żeby ćwiczyć dla Was w Silver T V. A dlaczego tu? Bo najlepiej razem. I zaczynamy. Marsz w miejscu, marsz. Marsz, marsz, jeszcze trochę, daj siebie wszystko. Przecież chcesz być zdrowa, więc ruszaj, ruszaj, ruszaj z tej kanapy. I teraz dwa kroki do przodu i dwa kroki do tyłu. I raz, dwa, hop. Jeszcze trochę. Jeszcze trzy, dwa, jeden i stop. Maszerujemy w miejscu, a teraz szeroki krok do przodu. Zaczynamy od prawej nogi. Trzy, dwa, jeden, raz, dwa. Śmiało, śmiało. Wyginaj swoje ciało, śmiało. Tak jest, właśnie, o to chodzi. I raz, dwa, trzy, dwa, jeden i stop. Maszerujemy w miejscu i szeroki krok do przodu. Lewa noga. Trzy, dwa, jeden i start. Hop. Jeszcze trochę. No daj siebie wszystko. Idziemy, idziemy po zdrowie. Hop, hop. Trzy, dwa, jeden. Stop. Maszerujemy w miejscu. A teraz szeroki krok do tyłu. Prawa noga. Trzy, dwa, jeden, hop. Raz, dwa. Śmiało, śmiało. Idziemy. Nie lenimy się, nie lenimy. Raz, dwa. I trzy, dwa, jeden, stop. Maszerujemy w miejscu. A teraz szeroki krok do tyłu. Lewa noga. Trzy, dwa, jeden, raz, dwa. Hop. Raz, dwa. Energicznie. Tak jest. Jesteś po to, żeby być na tym świecie zdrowa, więc się ruszaj. Trzy, dwa, jeden i stop. Maszerujemy w miejscu. A teraz dwa kroki i kolano do góry. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa. Kolano do góry.
Jeszcze trochę. Jeszcze tylko trzy. Jeszcze dwa. Ostatni raz. I dwa kolana. I dwa kolana. Raz, dwa. Jeszcze chwila. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Ostatni raz. I stop. Mamy to. Maszerujemy w miejscu, ale teraz zrobimy step out. Rozruch naszych rąk i ramion. Napnij mięśnie brzucha. Pamiętaj, one są bardzo ważne. Jedna dłoń na zewnątrz. I ciągniemy wyprostowaną rękę do ucha. Trzy, dwa, jeden i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I zmiana. Druga ręka na zewnątrz, dłoń i ciągniemy wyprostowaną rękę do ucha. Trzy, dwa, jeden i osiem, <laughs> siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I dosyć. A teraz na zmianę. Raz jedna ręka, raz druga. Bez odkręcania dłoni, dłonie do nogi. I uwaga. Trzy, dwa, jeden i, i, i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I dosyć. Okej, ale to jeszcze nie koniec. Rozciągamy nasze ramiona. Krzyżujemy z przodu, raz jedna na wierzchu ręka, raz druga. Zataczamy koło wokół swojego ciała. Ręka wyprostowana w łokciu, pamiętaj. I zrób tak, żeby ona się właśnie, one się zetknęły z tyłu. Trzy, dwa, jeden i hop. Raz, dwa. Hop. Jeszcze trochę. Dawaj, dawaj. Dasz radę. Jeszcze dajemy, rozciągamy mocno. Trzy, dwa. Ostatni raz. I dosyć. No dobrze. No to teraz co zrobimy? Teraz będziemy pracować ramionami, same ramiona. Robimy automasaż naszego karku, czyli kręcimy duże koła. Możesz stanąć po prostu w lekkim rozkroku, napiąć mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, podwiń ogonek, czyli bioderka do przodu, tak jest. I do tyłu kręcimy ramionami, duże koła. Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj. Jeszcze trzy, jeszcze dwa. Ostatni raz. I dosyć, ale to nie koniec. Teraz zrobimy to samo, tylko do przodu. Uwaga, trzy, dwa, jeden, hop. Raz, dwa.
Śmiało, śmiało. Jeszcze chwila. Jeszcze tylko trzy. Jeszcze dwa. Ostatni raz. I dosyć, mamy to. Ale to nie koniec w dalszym ciągu. Teraz zrobimy raz jedno ramię, raz drugie do tyłu. Duże koła kręcimy i uwaga. Trzy, dwa, jeden, start. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. A teraz wracamy. No trzeba wrócić teraz. To do przodu kręcimy teraz duże koła ramionami. I trzy, dwa, jeden, hop. Raz, dwa, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dosyć. Mamy to. No to teraz chyba popracujemy nad naszymi pelikanami, co? Nasze tricepsy. Jedna noga z przodu, ugięte ugięta w kolanie, druga noga z tyłu wyprostowana, łokieć wysoko do góry, wyprost robimy z rotacją dłoni i zegnij. I tak osiem razy. Uwaga. Trzy, dwa, jeden, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz, ręka zostaje w górze i pulsujący ruch. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana ręki. U, pracował triceps, co? Porządnie. Druga, drugi triceps, łokieć wysoko do góry i wyprost z rotacją dłoni i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz i pulsujący ruch. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dosyć. Mamy to. Odkładamy ciężarki. Teraz zrobimy rozgrzewkę naszych nadgarstków, tak? Bo przecież na pewno w kuchni będziecie coś robić. Muszą być elastyczne nasze nadgarstki, tak? Raz w jedną stronę młynki, w drugą stronę. Możesz przy tym sobie tańczyć, dlaczego nie? <laughs> I na boki ciach, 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 ciach. Wyrzucamy zmęczenie, bo ono jest nam niepotrzebne. A teraz zrobimy rozruch naszej szyi, czyli ucho do ramienia. Opuść swobodnie ręce, stań w lekkim rozkroku, napnij mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, podwiń ogonek, czubek głowy do sufitu, nie, pa-, nie zapomnij. I teraz ucho do ramienia. Raz jedna strona, raz druga. Raz jedna strona, raz druga. Jeszcze raz. I jeszcze raz. I ostatni raz.
I druga strona, ostatni raz i dosyć, ale to nie koniec. Teraz broda do klatki piersiowej. Za jedno ramię, po klatce piersiowej za drugie ramię. Ale mam do ciebie prośbę. Jeśli głowa będzie tam za ramieniem, to ty wzrok patrz w drugą stronę. Niech gałka oczna też tobie ćwiczy teraz przy okazji. No to zaczynamy. Broda na dół, za jedno ramię daleko, mocno, mocno, dawaj, dawaj, dawaj. A wzrok w drugą stronę i broda dołem, za drugie ramię. A wzrok w drugą stronę, pamiętasz? No to dawaj. I jeszcze raz. Broda za ramię, daleko, daleko, wzrok w drugą stronę. I jeszcze raz. Wzro- broda za ramię, a wzrok w drugą stronę. O tak. I ostatni raz. Broda za ramię daleko, wzrok w drugą stronę. I za drugie ramię broda daleko, a wzrok w drugą stronę. I mamy to, to teraz wyciągnij szyję, wyciągnij, wyciągnij mocno, mocno, mocno. I buziaka wysyłamy. I jeszcze raz wyciągamy mocno, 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 mocno. I buziak leci. I ostatni raz wyciągamy szyję, wyciągamy, wyciągamy. I buziaka wysyłamy. A teraz zrobimy wdech, wydech. Wdech nosem trzy sekundy. Wydech ustami siedem sekund. I nie zapomnij przy wydechu zrobić ha, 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 bo twoja przepona to uwielbia. Więc noga jedna z przodu, jedna z tyłu, ugięta w kolanie z tyłu. Ręce szeroko i lecimy go. <laughs> I jeszcze raz. <laughs> I ostatni raz. <laughs> I piąteczka, mamy to. A teraz proponuję wypić za zdrowie naszych solenizantów, jubilatów, tych, którzy mają jakieś święto, ważne dzisiaj dzień dla nich. Wypijemy najzdrowszego drinka na świecie, czyli haha drinka. Po raz pierwszy, uwaga, wasze zdrowie. Ha, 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 ha. Po raz drugi. <laughs> I po raz trzeci. <laughs> Piąteczka. Zaczynamy zatem pierwszą, pierwsze ćwiczenie Tabata. Pompeczki moje kochane. Hop.
Jeszcze tylko trzy, dwa, jeden i stop. A teraz pajacyk. Bawimy się w dzieci. Pajacyk leci. Uh, stop. Mamy to. Kładziemy się na macie. Przyciągamy rękę do stopy. Raz jedna strona, raz druga. Hop. I dosyć. Wstajemy. Deseczka. Krwawy łokieć. Hop. Ostatnie. Trzy, dwa, jeden. Stop. Przysiady. Lekki rozkrok. Pamiętaj, pupa nie wychodzi. Pupa do tyłu, kolana nie wychodzą poza stopy. Unosisz się do góry, napnij pupę. Wdech, wydech. Koniec z przysiadami. A teraz deska i przyciągamy kolano do klatki piersiowej. I hop. Każdy robi w swoim tempie. I uwaga, trzy, dwa, jeden i stop. Wykrok i opad. Ręce możemy angażować do przodu. Hop. Nie pochylamy się, tylko biodra do dołu. Plecy wyprostowane.
Ostatni raz. I dosyć. I na koniec ręce za głowę. I kolano do łokcia. Prawy, lewy. Lewy, prawy. I uwaga. Trzy, dwa, jeden. Ostatni raz. Stop. Brawo. Piąteczka. Mamy to. No to teraz na wyciszenie siadamy po turecku. Złap za kolana. Wyprostuj kręgosłup, tak żebyś, pamiętaj, nie był okrągły, tylko wyprostuj. I głęboki wdech nosem. I ręce szeroko do góry. I na dół, wydech ustami. I jeszcze raz. Wdech nosem. I wydech ustami. I ostatni raz. Wdech nosem. I wydech ustami. No to teraz usiądziemy. Jedna noga z przodu wyprostowana, druga założona za nią. Rozciągniemy trochę nasze mięśnie, tak, które pracowały. Złap za kolano i zakręć, skręć do tyłu, za ramieniem, do tyłu. Zobacz, co tam się dzieje w tym domu. Może coś z tej pozycji zobaczysz innego. Przytrzymaj jeszcze. Trzy, dwa, jeden. I dosyć. I zmiana nogi, druga noga. Za... Stawiamy za kolano, łapiemy za kolano też. I skręt robimy w drugą stronę. Skręt mocno, mocno. Przytrzymaj, przytrzymaj. A z tej pozycji jeszcze lepiej będzie widać. No zobacz. Trzy, dwa, jeden. I dosyć. Mamy to? No to teraz wstajemy z siadu krzyżnego. Jeśli podeprzesz się dwiema, dwoma rękoma, to będziesz miała odjęte punkty. Jedną ręką, no to tylko połowa punktów. <laughs> Chodzi o to, że im mniej podpórek, jak będziemy wstawać, to znaczy, że jest coraz bardziej sprawne nasze ciało. Więc zaczynamy. Ja mam pupę ciężką, więc z jedną podpórką wstaję. Okej, i mamy to. Wyciszony już nasz organizm. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, bo pamiętajcie, najlepiej razem ćwiczyć. Tak jest. Więc zapraszam na następne i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!